Każdy z Was zna chyba program Turbo Kozak. I my tutaj postanowiliśmy razem z Podlaską Ligą Piłkarską nakręcić coś takiego jak Turbo Podlasiak. Podobną konkurencję, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Słabszy Bartek Ignacik, zapraszamy.
Jedna!
O! Były dwie!
Podwójna!
Co on ma za wykończenie, proszę Państwa? Żeby nie było, to wszystko idzie pierwsze podejście, nie ma dogrywek. Ale pięknie!